Siemanko ludzie, tu Awanis sześćdziesiąt dziewięć i dzisiaj zagram Dravenem w grę League of Legends. Na szczęście Dravenem już trochę grałem i mniej więcej wiem, jak się nim poruszać, żeby zadać jak najwięcej bólu naszym przeciwnikom.
Places to go, me to see.
W mojej drużynie jest wiewiórka rzucająca bombami, jakiś garbaty dziadek z laską, wannabe muszkieter i krokodyl z dużym toporem, albo nie wiem, co to jest.
Let's admire me for a bit.
A Draven to jest taki zakochany w sobie ludzik, który rzuca dwoma toporami, on jest A D carry, robi tons of damage, zadaje dużo bólu i no, przeciwnicy cierpią, grając przeciwko niemu.
Got axes, need victims.
I, no i właśnie w ten sposób
Hit 'em where it hurts.
zdobywam First Blooda. Teraz czas na Ezreala. No nie, o nie. Nie, nie, nie.
Don't be jealous.
No powinien zginąć, bo jeszcze bleeda zadajemy, ale niestety nie, nie zginął.
I've got pen to serve.
Nie zginął. Ale no co już mówi się, trudno. First Blood dla mnie, dostałem więcej golda. Więc aktualnie wszystko jest ok. Wszystko idzie po mojej myśli. Wszystko było wymierzone, każdy hit. Draven to jest według mnie jeden z trudniejszych A D carry ogólnie.
Watch and learn.
No i ten minion definitywnie jest mój. Tak, dobiłem go z zimną krwią. Ale tego już mi krokodyl zabrał. Ale ten już na pewno też będzie mój. Będzie mój. I jest mój.
Perfection? I got
Spokojnie, już mam dobrą farmę, więc... O, nie będzie mój. O, ten też nie. To będzie bardzo złe. No co za głupi cham. Zabierać farmę A D carry.
something needs killing.
Masz Ezreal. Widzicie, jednym atakiem, no co za drań.
I have the best job.
No i jeszcze mam taki toporek, co spowalnia i przeraża wszystkich. O co ja robię? A kurczę, zapomniałem, że bleeda. No tak, mój topór jak trafi z Q, to zadaje bleeda i wtedy pod tureta nie warto wchodzić, bo turet od razu się na mnie przerzuca, ale wszystko jest ok, nie ma się czym martwić, proszę.
Hear that?
Dostał hita ode mnie, dostał drugiego hita ode mnie, będzie musiał wracać.
Doesn't get better than this.
Boli go. Definitywnie go boli.
Here we go.
Boli go jeszcze bardziej.
This is where Draven shines.
O, misnąłem.
Renekton sobie farmi, to ja co? Będę sobie, kurczę, zdobywał killa.
Let's do this.
No i powinien zginąć. Nie zginął. Definitywnie Ezreal ma dzisiaj szczęście.
No following these footsteps.
Moja... Yeah! siedem last hitów mam. Mogę dzięki temu kupić nic. O nie, o nie, nie gramy agresywnie, no, ale kill dla mnie. Warto było, support zdobył killa, no i A D carry, więc... Ale jak widzimy,
Stand back.
nie ma czym się martwić, Ezreal nie jest jakiś za dobry.
I'll take that.
Ale chwileczkę, czy mi się zdawało, czy on ma sku... O, to jest Pulse Fire, Ezreal, muszę uciekać z Jep, No i jednym hitem zabieram, gdyż mam level przewagi mu ponad pół H P.
I don't do subtle.
Nie ma się czego bać. Jep, jep, jep.
Seems to be blood everywhere I go.
No i musi uciekać znowu. Niestety znowu przeżył. Gdybym miał flasha Ignite'a, to bym go zabił. Definitywnie bym go zabił. Chociaż z moim szczęściem pewnie by przeżył.
Let's do this.
Więc może by... Ja, ja gubię się w tym, co mówię. Przyszedł Alistar. Hej, Alistar, łap! Renekton pewnie coś sobie kupił, kupił sobie buty, nikt tam nie ucieknie. W sumie on ma i tak kilka daszy. Nigdy nie gram Renektonem, nie wiem jak jego skille się nazywają. Ale Renekton jest też kierującym czempionem.
No following these footsteps.
Z tym nie wolno zadzierać. Ja sobie tutaj tureta teraz naparzam. O proszę, o proszę, o, o, boli, boli.
Got pain to serve.
Tak, boli cię. Ciebie też zaraz zaboli Ezreal. Może nawet dwoma toporami kręcić, wtedy jest znacznie większy burst.
Stand back.
No, ale co do tego ataku, no, no boli przeciwników, boli. Widzieliście. Boli. Tego też zaboli. Ha!
Hit 'em where
O, ha, ha. O, to było naprawdę nieszczęśliwe. Unfortunate. Na szczęście to Alistar zdobywa wszystkie kille. Nie mamy się czego bać. Nie mam many.
A, on też zginął? Czyżby dla mnie kill? Nie, Renekton zdobył swój pierwszy kill. Musiał być bardzo szczęśliwy z tego powodu. No i już zaczyna się flaming w moim teamie. Flaming. Wszyscy to kochamy. Wszyscy kochamy Flame. Flame daje nadzieję ludziom na lepsze jutro. Dowartościowują się ludzie tym sposobem.
Man, I'm good.
No cóż. Jeżeli myślicie, że przed chwilą bolało Ezreala, <laughs> to zaraz zobaczycie.
Let's admire me for a bit.
Zaraz zobaczycie, zaraz. Jeszcze mam ulti, to będzie takie combo. Niektórzy używają ulti y, Dravena jak Ezreal, żeby dobić.
Places to go, me to see.
Koleś ucieka, to wtedy. Nie, nie robi się tak. Traktuje się to jako bonusowy damage. I proszę teraz patrzeć.
Don't be jealous.
Nie wiem, czemu moje ulti nie poleciało. Pewnie jestem na tyle dużym noobem, że przerwałem je. No nic na to nie poradzę. No, mówi się trudno.
Seems to be blood everywhere I
Bójcie się wychodzić spod tureta. Chwileczkę, ja nikogo teraz nie zabiłem. Mm. Draven carrying hard.
Something need killing?
Draven carrying hard. Nie, nie będę przyjmował cię. Masz. No i w ten sposób zadaję mu duży tony damage'u.
This is where Draven shines.
To na damage'u. To na damage'u. Potiona.
Doesn't get better than this.
To na damage'u. Jeszcze większa tona, bo ding. Nowem, siódmy poziom. Jeszcze większy damage. Damage.
Perfection?
To na damage'u. Ktoś od tyłu przyszedł? Czy mi się zdawało?
Victims.
No i w ten sposób double kill idzie dla Dravena.
Subtle. I don't do subtle.
I Draven już jest nie do powstrzymania. O, przeważnie to ja, tak jak teraz gram z takimi przeciwnikami, to przeważnie na rankedach są tacy ludzie w moim teamie. Niestety, przeważnie wszyscy trolują grę, czują się zbyt silni, że tak powiem. No ale dobrze, dobrze, je, dobrze, ja nie mówię, że jest źle, jest pff, Draven wyfidowany, to Draven szczęśliwy.
Doesn't get better than this.
Szczęśliwy Draven to wyfidowany Draven. Ej, ej. Mam jedynie pięć zero.
Subtle. I don't do subtle.
Ojej.
Ezreal ma piąty level, co stanowi bardzo duże zagrożenie z jego strony. Jest bardzo niebezpieczny. Skórka plus Fire'a jeszcze nie ma na szczęście do bonusowej zbroi. Jeszcze nie ma bonusowej zbroi. Nie ma. O Jezu, jakbym crita mu walnął.
No following these footsteps.
Oj, jakbym chciał crita mu walnąć. Masz. Masz. Eee. Masz ulti.
I've got pain to serve.
Nie udało się. Nie walnąłem mu crita. Ja nie jestem wyfidowany. Ja biorę co moje i tyle.
Don't.
No nie wiem, co on chce.
Later.
O, niedobrze, ktoś tu jest. A, kurde! Aaaa! Ale wszystko jest w porządeczku, gdyż znowu zdobyłem dwa kile. Ale najwidoczniej mój Jax uważa mnie za feedera, gdyż jest na mnie bardzo wściekły. Ale dobrze, nie martwimy się, wszystko jest po naszej myśli, nie ma się czego bać.
Perfection? I got
Hmm, szkoda, nie mogę mu skasować. Używam R mojego ultimate skilla, tych dwóch toporów, co tak i w moją stronę z powrotem, do K S-owania. Tak. Pamiętajcie, wy nie K S-ujecie, wy po prostu bierzecie co wasze. Hmm? Hmm. No.
Now this is how to move.
No dobrze.
Here.
No to trzeba bić dalej, bijemy.
Take that.
Bijemy, bijemy, bijemy.
Man, I
I dwa miniony dla mnie. Jeszcze jestem przyzwyczajony z Doty, żeby mówić, że to są creepy. U, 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 u. Zabolało. Oj, zabolało. Teraz muszę pokazać swojemu, żeby nie walczył. Bo to jest wariat. Ja też... Ach. No i właśnie to jest to, jak się walczy przeciwko słabym przeciwnikom. Czujesz się zbyt pewny siebie, za dużo siły masz i popełniasz głupie błędy, takie jak o właśnie teraz.
Let's admire
Czyżby? O wow. O wow. Czyżby Jax? Jax? Uda mi się skasować? Leć! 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 Ziu! Niech to szlak.
Got axes. Me victims.
Chamstwo. Całkowity niefart. Niepowodzenia.
Moja farma... Jakim cudem ja mam taką farmę, jak nawet nie staram się farmić, tego nie wie nikt.
No following these footsteps.
Oj, Wukong, jakbyś tu podszedł teraz. Bym był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Death knocking.
No i znowu czuję się zbyt pewny siebie. O, przyjmujemy tureta na klatę mniejsza.
I have the best job.
Aaaa! Ezreal! Spróbujemy Jackasa. Nie. Nie.
Been slain.
Dobra, dość trollowania, dość trollowania tej gry. <laughs> Rzeczywiście trochę natrollowałem, ale rzeczywiście mój team przegrywa. Czemu? Kto ode mnie tak feeduje? Renekton, owszem. Fiora, owszem. Ziggs, owszem. No i Jax tam troszeczkę się też wygłupia. Nic złego się nie dzieje. Everything is just fine.
Smooth.
Do zabawy. Teraz tyramy Ezreala. Trzeba w niego wjechać na pełnej kurwie.
Let's admire.
Czemu Fiora zeszła na bota? To jest moje pytanie. Boże, ona przegrywa z Ezrealem. Niech mi ktoś to wytłumaczy, bo ona przegrywa z Ezrealem.
Got access.
Ona dostaje w dupę od Ezreala. Ezreal ciśnie Fiorę. No dobra, dobra, koniec. Jop, jop, jop.
Affection.
O Boże. O Jezu. Ojej. O, i double kill, double kill dla nas, tak, co za akcja. Mm, mm, mm. Ech. Draven, Draven, Tons of Damage.
Easy.
Nie dadzą mi na... No ty... Nie dadzą mi nastakować B T. Trzeba krwiopijcę nastakować, trzeba. No nie da mi nastakować krwiopija. Co za blać. Jep, jep.
I've got pain to serve.
Dobrze, teraz nastakuję krwiopija. Tons of damage. Agresja, panowie. Agresją wygrywa się gry. Tylko agresją.
Subtle.
Nie można być cipo.
I don't do
Nie trzeba. Mm. No to co? Nidalee mnie zabiła ze Spira?
places to go, me to see.
Ja zabiję. Zabiorę jej duszę.
Cause everyone loves a grand roll. I go. Zabrałam Miki. No cóż, małe zaskoczenie, proszę państwa.
Don't be
Ach, ty wariacie. A, a, a!
Been slain. An ally has been slain.
<laughs> Nie ma to jak ulti lecące z rola na ciebie i nie robi się w ogóle uniku, to jest przepiękne. Tak łatwo przed tym zrobić unika, ludzie nie są w stanie tego zrobić, nie są w stanie zrobić uniku przed Ezreala ulti. Ja już tam się... O Jezu, mój team się bawi. Mój team się bawi. Bawią się.
Now this is how to move.
Bawią się, wszyscy się bawią. Ale nie martwcie się, idzie już was poczciwy Draven. Draven incoming. Draven.
Man, I
Muszę wziąć czerwonego bufka. No bo Ignite plus czerwony buff plus krwawienie Dravena z pasywa to nic przyjemnego dla przeciwników.
got access.
Jep, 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 jep.
Places to go, me to see.
No dobra. Jep, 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 jep.
Ally has been slain. Enemy has been slain. Enemy killing spree. Double kill.
Hit 'em where it hurts.
Co?
You have slain an enemy.
Ha. No i double kill dla Draven, no.
Double kill. Your team has destroyed a turret.
Hear that?
Kurde.
Why, thank you.
Oj. No i w ten sposób się robi damage. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kolejny turet pusznięty, tak, sto pięćdziesiąt bonusowego golda dla naszego teamu, co za akcja. Co za akcja.
Draven's making an exit.
No i cholera. Pułapka Nidalki mi przeszkodziła. Ciekawe, czy Ezreal ma ulti, czy nie. Zdążył mi dorwać, czy nie? Czy zdążył, czy nie? Nie, nie zdążył. No i patrzcie. Mam to, mam to. Myślę, że oni nie mają za dużo tanków w teamie. No, nie warto budować Last Whispera, więc co wybuduję? Co? Zgadnijcie, zgadnijcie. I E. I E.
Perfection? I got that.
To będzie Tons of Damage. Tons. Tons. Na tą grę nawet nie chce mi się Guardian Angela budować. Po coś. Yo.
Ally has been slain.
Yo, Maciek.
I've got pain to serve.
No. <laughs> Dobra. To był mój ojczym. Miesza z tym. Okej.
Watch and learn.
Kto chce się pobawić? Masz S L. I akcja! Trzeba walczyć pod turetem. Trzeba walczyć. O kurde. Leci moje ulti. Moje ulti leci. O, o. Dobrze. Walczymy pod turetem. Walczymy. O. Aj, nie złapiemy jej. Nie złapiemy. Hm? Kurde, byśmy złapali.
Rampage.
Subtle. Too subtle.
Killing spree.
Ja nie robię damage'a. Nie ma, proszę się nie martwić.
Unstoppable.
Nie.
No following these footsteps.
A, wszyscy? Ace? Nie, nie ma Ace'a. Ezreal przeżył. Yy, dobra, czekamy na nasze miniony. I puszujemy dalej. Draven carrying.
Let's admire peace.
Yep. Bufek na szybkość. Tak jak Dravesem. No i bardzo jest ładnie.
Doesn't get better than this.
Wszystko pusznięte. Przydałoby się mi blue bufek. Nie ma blue bufka, jest mi z tym smutno. Dobrze, idziemy dalej. Bierzemy dragona, bierzemy po prostu co, to, co nasze.
I have a
Ej, no i damage robimy. Na, na midzie się robi fala naszych wspaniałomyślnych minionów.
Don't be jealous.
O, niedobrze. Niedobrze, panie Jaxie. Skacz do mnie, skacz.
I've got pain to serve.
No i w ten sposób uratowałem Jaxa z trudnej sytuacji. Najzabawniejsze jest, jak ktoś zostawia Jaxa tak samego sobie i nie może uciec. Nie ma możliwości ucieczki. Ale jest po prostu w porządku.
Don't be jealous.
Teraz to dopiero będę robił Tons of Damage, gdyż nie dość, że robię z podstawowego ataku dwieście dziewięćdziesiąt damage'a plus dwieście czterdzieści.
Subtle.
Hmm.
I don't.
Jeszcze szansa na crit, czyli jakieś
Your turret has been destroyed.
Dużo będę robił. Myślę, że criticalem to pół H P Ezrealowi zabiorę.
Now this is how to move.
Aaaa. Aaaa. Nie. Ja nie będę tankował, ja nie jestem tankerem.
Got axes.
Nie face checkujemy, nie ryzykujemy. O, jaka szkoda. Jep, jep. A to cham. Widzieliście?
Rampage.
Dobra. O! O! Dobrze. Dobrze jest. Dobrze. Renekton, stunujesz, łapiesz. Nie będzie penty dla mnie.
Places to go.
Penta, penta, penta. Ja chcę pentę. O, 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 o. Mm.
Doesn't get better than this.
No i co, Ezreal? Łapiesz? Łapiesz. Łapiesz, łapiesz. O nie. O nie. O nie. Jest bez problemu, jest dobrze, jest wszystko ok.
Well, where I
O nie, Wukong mnie zabije. Masz. Masz to i to, i to, i to, i to, o nie, i to, i to.
Dominating. Unstoppable. Double kill.
following the
Cóż za wymiar, co za prosta walka. To Xin teraz nadszedł. Tons of damage, Draven, tons of damage.
perfection, I got that.
Tons of damage. Tons of damage. Tons of damage. Tons of damage.
Has destroyed a turret.
Tons of damage, tons of damage, tons of damage. Tons of damage, tons of damage. Wszyscy od nich żyją. Wukong żyje. Wukong żyje.
Let's
Your team has
Pusznięty bot.
admire me.
destroyed an inhibitor.
No i mamy teraz super miniony. Ezreal chciał ulti uratować świat. Nie wyszło mu.
Man, I'm good.
Oj. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. No cóż, to ja teraz pójdę sobie po kolejnego reda. Tak, red buff.
Don't be jealous.
Podstawa. Mm. Mm. Mam nadzieję, że mi nie zabiorą. Zabiorą? Nie zabrali. Za duży damage.
Let's admire me for a bit. Draven's making an exit.
Draven wyfidował już się. Perfect score nie jest. Mhm.
I've got pain to serve.
Mhm. Mhm. Ile procent na criticala? Mm, mm, pięćdziesiąt pięć. No dobrze, mało.
Got axes.
O nie!
Fixing.
O nie! O nie! O nie! Jack zginął. Niech to szlag. Ale spokojnie, twoja śmierć nie pójdzie na marne.
Now this is how to
Tutaj nikogo nie było. Zwastowałem mana. Waste.
perfection. I got
Panie Xinie! Panie Xinie! Dzień dobry!
An enemy has been slain.
Exhaust na mnie nie działa. Wiecie czemu? Bo mam za dużo damage'a.
it. This is where Draven shines.
Nie odczuwa się tych siedemdziesięciu procent. Nie odczuwa się. Wszyscy są bezpieczni. Flesza nie trzeba używać do ucieczki. Nie, nie.
Man, I'm good.
Mam już wystakowane? Wystakowane. Farmy nie ma. Po co mi farma, jak mam killa? Wszystko K S-ujemy, wszystko bierzemy. Nie trzeba potrafić farmić, wystarczy dobrze użyć skilla, żeby S K S-ować.
No following these footsteps.
O nie! Otaczają nas! O nie! O nie! Ale niestety ja zabieram pół H P jednym moim criticalem. Nie, nie jestem wyfidowany.
Does it get better than
O żeż ty w mordę! Niech to cię szlag, ty! O Chryste! No ja nie wiem, co on próbuje. A prawie mnie zabił.
Legendary.
A prawie mnie zabił. Wypadałoby pusznąć mida w takich sytuacjach, gdyż mój team walczy, ale ja jestem na jeden cios od byle kogo, więc podleczę się minimalnie na minionach.
I don't, I don't do
No jeden hit sto siedemdziesiąt H P. Minimalnie. Puszniemy.
places to go.
Team has destroyed.
Wukong będzie chciał we mnie, ale my nie damy hit. Ludzie, ludzie. Aj, klona bije, głupek ze mnie.
An ally has been slain.
I got that.
Your team has destroyed a turret.
Moje. Pamiętajcie, bierzesz, bierzecie wszystko, wszystko, nie zostawiacie nic.
Double kill.
W ten sposób się przeważnie przegrywa, aby zabierając wszystkie kille, bo jak zabiją ciebie, to team nie ma damage'a, ale... Ale ja nie zginę, jestem lepszy. No i poddali się. No i prosta gra. Yo.